Pikuję pomidory, te, które wysiewałam teraz w marcu w kwadrze owoca. Bardzo szybko mi wzeszły, bo postawiłam je nad grzejnikiem i po 3 dniach już były na wierzchu, a potem pędziły jak szalone. Od spodu ciepło, tu miały wilgoć, przez szybę też ciepło i porosły bardzo ładne. Wybiegły mi trochę, ale poskracałam. Jak to robię, to też już odcinki były, ale jeżeli ktoś jest nowy, jeżeli pomidor jest tak wybiegnięty, dosyć wysoki jak ten, to trzeba go wsadzić do doniczki aż po liścienie, po te pierwsze listki i on będzie niżej, nie będzie tak wybiegnięty. Z boku powypuszcza korzonki, bo jak się przyjrzycie, to są takie minimalne białe włoski. Pomidor ma zdolność wypuszczania korzeni właśnie z tych włosków i jak głęboko go wsadzicie, tak wypuści korzenie. Co też jest wskazane, bo im większy system korzeniowy, tym silniejsza roślina, więcej będzie pobierać wody, więcej będzie pobierać pokarmu, bo będzie większa ilość korzeni. Także to jest bardzo wskazane, aby takiego pomidora skracać. Później, jak już będzie się wysadzać na miejsce stałe, to znowu można go skrócić i zamiast taka długość systemu korzeniowego będzie nawet i taka. Pokażę tu jeszcze raz na przykładzie papryki, bo mam dwie, które wyrosły mi same przy bawełnie, musiały nasionka gdzieś być w ziemi. Niektóre sceny są takie zamglone, światło źle pada i może troszeczkę obraz jest inny. To jest wina złego ustawienia kamery. Źle ustawię pod słońce i wtedy one są takie troszeczkę zamglone. No niestety nie jestem super montażystą, super oświetleniowcem i trochę to wiecie. Wiecie, jak to później wychodzi, bo widzicie. A wracając do tematu, zawsze podważać, nie wyciągać na siłę, bo jest uszkodzony system korzeniowy. Skracam paprykę ile się da, po liścienie pierwsze, nawet jeżeli uda się wsadzić w doniczkę, to wyżej, po to, aby ją skrócić, żeby ona nabierała siły tężyzny. Są pytania od Was, czy pikowanie jest koniecznością, czy można ten etap pominąć. Wszystko można pominąć i pikować, jeżeli ktoś się uprze, nie trzeba, ale pikowanie jest bardzo korzystne dla roślin, Bo raz, że możemy je skrócić, możemy nadać im odpowiedni kształt, jeżeli kształt, odpowiednią wysokość i przede wszystkim roślina przepikowana lepiej rośnie, lepiej się rozwija z tego względu, że korzenie dostaną powietrze, ułożymy ją inaczej, także to jest istotne. Tak wygląda papryka przepikowana, jest skrócona i to samo dotyczy się pomidorów. One po skróceniu będą od razu odliścieni, będą krótsze, będą się ładnie rozwijały. Będą stały w ciągu dnia na tackach na dworze, a na noc będę wnosić do domu. Myślałam, żeby już zacząć dogrzewać szklarnię, ale jeszcze poczekam z tydzień, ze dwa, jak temperatury w nocy będą na plusie, chociaż tych 2-3 stopnie, bo teraz jak jest minus 5 czy minus 4 było do tej pory, bo dzisiaj już było około zera, to jednak to ogrzewanie niewiele mi da i te rośliny będą stały, będą marne, a tak na dzień wyniosę je w cieniu, poustawiam też nie na słońce, bo one są jeszcze za malutkie, będą bardzo mi chorować. Więc w ciągu dnia w cieniu, w takiej temperaturze, tak jak teraz już jest około 13 stopni, później jeszcze się na pewno podniesie o ze 2-3 stopnie, bo tak zapowiadają, a na noc będę wnosić do domu, do ciepłego. Troszkę roboty będzie, bo wszystko pownosić, powynosić, pownosić, powynosić, ale na tym to polega. Pomidorki mają już 3 dni od rozpikowania. Skróciłam je praktycznie po liścienie. Może tu troszeczkę jest niżej, ale przy podlewaniu ta woda, ona zrobiła taki dołek. Teraz po prostu można dosypać ziemi, docisnąć i będą one skrócone po liścienie. To bardzo wzmocni rośliny, a przede wszystkim skróci ją po wybiegnięciu. No to jest normalny proces uprawiania parapetowego, że te roślinki wybiegają, one mają mniejsze nasłonecznienie i zawsze na parapetach będą wybiegały. To nie jest to, co jak one rosną tak jak tu teraz by miały słońca pod dostatkiem. I bardzo ważne jest pilnowanie wilgotności podłoża i takiej temperatury od góry. To są bardzo młode sadzoneczki i jeżeli teraz wystawicie je na słońce, pierwsze słońce, które jest bardzo takie niebezpieczne dla tych roślin, bo do tej pory one były gdzieś w takich warunkach cieplarnianych, w naszych domach, chuchane, dmuchane, a słońce, które ma w otwartości około 30 stopni, no może troszkę mniej, może doprowadzić do poparzenia, do popalenia.
Coś takiego jak tu się wydarzyło na tych większych pomidorach. Wyjechałam na jeden dzień, z wieczora popodlewałam je, rano wyniosłam na otwarte słońce i to był niesamowity błąd. Renia dała ciała na całej linii. Słońce od góry je przypiekało, ziemia bardzo szybko wyschła, do tego wiatr też działał niekorzystnie, wysuszając tą ziemię i zrobiło się coś takiego. Listki zaczęły tak się zwijać ku dołowi, takie były je troszkę jak klapnięte. I też pojawiają się pytanie, bo już dostałam od Was zdjęcia z takim czymś. To nie jest zaraza, to nie jest rak, to nie jest żadna inna choroba, to jest po prostu nasze niedbalstwo, poparzenie przez słońce, przesuszenie podłoża i za gwałtowna temperatura, bo jeżeli trzymacie je w domach, nie ma bezpośredniego słońca, one są tak jakby rozpieszczone, a wywalone na słońce, tak jak w moim przypadku, niestety dostały szoku, dostały poparzenia i one tak klapły, podwinęły się i na skutek tego robi się takie o coś. To nie jest nic strasznego, teraz po prostu trzeba zadbać o to, żeby ta ziemia była cały czas nawilżona, żeby one nie stały na mocnym słońcu. Delikatny półcień, ja tu też stawiam kalamandynę, żeby ona rzucała delikatny cień, żeby te rośliny się hartowały. Dziś dzień odmienny, pochmurny, troszeczkę rano leciała mrzawka, ale pomidory wynoszę. Temperatura jest na plusie, nie ma ujemnej temperatury, także pomidory na dwór. One są hartowane już od dłuższego czasu i nie ma sensu teraz trzymać ich w cieplarnianych warunkach, jeżeli na dworze jest plus kilka stopni. Z tym tylko, że w taki dzień jak dzisiejszy, pochmurny, gdzie co chwileczkę coś kropi, przykrywam je. Dlatego, żeby nic mi na nie nie popadało, bo niestety każdy rok jest inny i tak jak poparzyłam sobie je słońcem, liście się poparzyły, zrobiły się brązowe, tak teraz taki deszcz może z drugiej strony przynieść mi coś odwrotnego. I nakrywam te moje pomidory. Tu wychodzą niestety oznaki przesuszenia tych pomidorów i za dużego słońca od razu. Gdyby one były hartowane do tego słońca, tego by nie było, ale wyniosłam je. Dni były też takie pochmurne, takie, wiecie, z plusem na termometrze, ale bez słońca. Wyjechałam, raptownie przyszło w słońcu ponad 20 stopni, bo wtedy było 16 w cieniu, więc w słońcu było drugie prawie tyle. No i te rośliny niestety nie wytrzymały. Istotną rzeczą jest podlewanie.
Podlewanie zawsze tak, aby nie polać tych liści, bo możemy doprowadzić do poparzenia, bo nigdy nie ucelujemy temperatury wody do temperatury liścia. I najlepiej jest, żeby to była woda od stana. Nalać przykładowo wieczorem, podlewać rano taką w temperaturze pokojowej, bądź nalać rano, ona przez cały dzień się ogrzeje i dopiero wieczorem. I jeżeli podlewacie, to jest bardzo istotne, to co często podkreślam, najlepszy efekt jest w podstawki, jeżeli rośliny są doniczkowane. Dlaczego w podstawki jest lepiej niż tu? Bo nalejecie w doniczkę, wydaje się, że ona jest pełna, ale nie zawsze woda może dojść aż do samego spodu. Roślina, która rośnie, wytwarza system korzeniowy. Wyciągnę tą po to, żeby Wam pokazać. Spójrzcie. System korzeniowy jest już bardzo mocno rozwinięty, aż do samego dołu. I jeżeli podlewacie tu, woda dojdzie do połowy doniczki, a wiadomo, że każda roślina pobiera wodę tymi końcóweczkami, najmłodszymi korzonkami, nie tymi grubymi tu przy samej nasadzie, tylko tymi delikatniutkimi, delikatniutkimi końcóweczkami, więc tymi na dole, z boku. I jeżeli woda pójdzie tu, nie dojdzie do spodu, często, mimo że podlaliśmy, jest tu wilgoć, rośliny klapią, bo nie napiją się jej, nie pobiorą tej wody w dostatecznej ilości. Podlewanie w podstawek gwarantuje w 100%, że roślina korzonkami, jak tymi mackami, tą wodę sobie pobierze i będzie to w odpowiedniej ilości, jakiej ona potrzebuje. Mało tego, wszystkie pobieranie składników, wszystko pobieranie, każde pobieranie składników jest uzależnione od wody. Jeżeli ziemia przeschnie, roślina automatycznie zamyka się na pobieranie składników pokarmowych, z tego względu, że nie ma transportu wody, a tylko przy transporcie wody składniki pokarmowe idą w górę, więc jeżeli ona nie pobierze wody, tej wody braknie na 2-3 godziny, zostaje zatrzymany proces pobierania składników pokarmowych. To też jest bardzo istotne. Także na to musicie zwracać niesamowicie szczególną uwagę. Pomidor wędruje tu. Renia niestety dała plamę, przesuszyła swoje pomidorki. Doprowadziłam do tego, że niestety ucierpiały one. Dobrze, że nie zostały na 2 dni, bo nie miałabym już do czego wracać prawdopodobnie, bo zaschłyby. Taka młoda sadzonka, starsza, Poradzi sobie prędzej, bo 2 dni nie zrobi jej aż takiej krzywdy jak tej małej. Tą małą, a jeszcze taką przepikowaną, to już powiedzmy jednodniowe przesuszenie potrafi zrobić takie spustoszenie, że bywa ono nieodwracalne. Kolejne szybkie pytanie, kiedy zacząć dokarmiać roślinki? Jeżeli są one w doniczce po wysiewie, nie dokarmiamy, bo to są młodziutkie siewki, one na start mają z ziemi składników pokarmowych dosyć dużo i to im wystarczy. Jeżeli je przepikujemy do ziemi, zależy też jaką dacie ziemię. Jeżeli jest to ziemia już przygotowana odpowiednio pod wysadzanie, pod pikowanie sadzoneczek, też ona na starcie ma, więc nie daje się od razu. Dopiero gdzieś po kilku dniach, jak roślina już jest sztywna, stoi sztywno. Można wejść z takim pierwszym dokarmianiem, najbardziej bezpiecznym, to jest, jak to nazwać, taka z owsa się robi. Moczy się owies w kolejnym odcinku i jak będę swoje podlewać, pokażę Wam, jak to się robi, bo też były zapytania. Każde dokarmianie dostosowuję osobiście do danego roku. Każdy rok jest inny i to, że w jednym roku dokarmię ją w pierwszej kolejności owsem, nie znaczy, że w drugim roku wejdę z owsem, bo jeżeli rok jest taki umiarkowany, nie ma takiego wybuchu tej wiosny, więc wtedy te rośliny łagodnie sobie rosną. One całkiem inaczej pobierają te składniki, więc może być to humus i to w zupełności też jest dosyć, bo humus jest bardzo dobry. Także wszystko musimy dostosowywać do danego roku, który niestety różni się od poprzedniego. I nie robię czegoś takiego, że stosuję tylko rok po roku to samo. Zawsze troszeczkę naprzemienność. W doniczkach i jeszcze nie ma to większego znaczenia, ale w ogrodzie tak, żeby była systematyka, żeby było dostarczanie różnorodnych tych składników, nie tylko czepiać się jednego. Mamusia karmi kota. Za chwileczkę przyjedzie tatuś, będzie kawa, a później jak nie będzie padać, jadę na pole.
Tak.
Będę robić przy truskawkach i tam nastąpił u mnie niesamowity zwrot akcji, coś, czego chyba tak naprawdę się nie spodziewałam, ale to będzie w kolejnym odcinku. Nie, mamusiu? Ja nie zwojowałam nic, nawet ty jeszcze nie wiesz, co tam się wydarzyło i nie powiem, zaraz jak wyłączę kamerę, to ci powiem i będziesz taki wow, naprawdę? Naprawdę. A wy, kochani, w następnym odcinku. Na dzisiaj to będzie tyle. Życzę Wam radości i takiej mamusi, jak mam ja, bo często pytacie się, co ja robię. Złoty środek na to, że mamy Bukszpany tak ładne.
Ale zobacz, już za chwilę będą kwitły.
Czy nie atakuje nam ćma? Atakuje! A złotym środkiem jest moja mamusia. Ja mam mamusię.
Ja jestem szybsza od ćmy.
<laughs> Ona jest, mówię wam, lepsza jak wszystkie te środki chemiczne i inne. To na ćmę.
Ale ja wszędzie zajrzę, w każdą dziurę.
Właśnie dlatego mówię, że mamusia jest skuteczniejsza od wszystkiego. Także, ale nie wypożyczę mamusi. Nie ma. Do następnego. Pa, pa.
Pa, pa.
Mamusia zostaje ze mną.
Tak.
Remedium na wszystkie choroby, na wszystkie szkodniki, nawet na zarazę.
To jest mamusia.
Mamusia.
Mamusia nawet zaraza nie bierze.
Tadziu się śmieje, jak go coś boli, mówi: mamusia, chodź tutaj. Mamusia się pyta, po co? Trzeba mi tu jadem popluć. <laughs> Do następnego.